W ostatnich latach mnożą się wątpliwości i problemy związane z rozliczaniem podatku u źródła, czyli podatku pobieranego od określonych kategorii należności wypłacanych przez polskie spółki do zagranicznych podmiotów. Dziś chcielibyśmy Państwu przybliżyć te kwestie, przybliżyć te wątpliwości, a także przedstawić możliwe kroki czy rozwiązania mające na celu ograniczanie ryzyka w tym podatku. Zapraszamy do kolejnej odsłony naszej serii TPA Observer.
TPA Observer. Stawiamy na dobre połączenia.
Ja nazywam się Joanna Henzel, jestem dyrektorem w dziale doradztwa podatkowego TPA Poland, a razem ze mną jest dzisiaj Ola Sobocińska, senior konsultant.
Dzień dobry.
Ola będzie towarzyszyła mi w tej pierwszej części. Nasz odcinek jest dwuczęściowy. Drugą część poprowadzi Ola z Kamilem Orłowskim, naszym drugim ekspertem w zakresie podatku u źródła. Zapraszamy. Pierwsza część naszej prezentacji dzisiejszej dla Państwa będzie dotyczyła głównie dywidend, zahaczając także w pewnych aspektach o podatek u źródła od odsetek i należności licencyjnych. Druga część, którą poprowadzi Ola wraz z Kamilem, będzie dotyczyła innych zagadnień, które w praktyce budzą dzisiaj najistotniejsze wątpliwości w zakresie rozliczania podatku u źródła. To zacznijmy może naszą pierwszą część od przybliżenia, przypomnienia podstawowych zasad związanych z rozliczaniem podatku u źródła. Podatek u źródła jest to podatek pobierany od określonych kategorii należności, które są wypłacane przez polskie spółki na rzecz zagranicznych kontrahentów, na rzecz zagranicznych podmiotów. Podatek u źródła dotyczy m.in. dywidend, odsetek, należności licencyjnych, wynagrodzenia wypłacanego za nabywane usługi niematerialne, np. usługi zarządcze czy doradcze, wynagrodzenia za najem urządzeń przemysłowych, w tym środków transportu, urządzeń naukowych i handlowych. Podatnikiem tego podatku u źródła jest tak naprawdę zagraniczny kontrahent. Dlaczego w ogóle ten podatek jest pobierany? Otóż dlatego, że należności wymienione, między innymi te wymienione na slajdzie, który Państwo widzą, są uznawane za przychody realizowane przez zagraniczne podmioty na terytorium Polski czy też z terytorium Polski. Polska przyznaje sobie zatem prawo do opodatkowania tych należności. I podatkiem, który jest pobierany, jest właśnie podatek u źródła, czyli podatnikiem tego podatku jest zagraniczny kontrahent. Natomiast ciężar jego poboru, kalkulacji i wpłaty do polskiego organu podatkowego został przeniesiony na polskie spółki wypłacające należności, czyli polskie spółki pełnią tutaj rolę płatników podatku u źródła.
Według polskich przepisów podatek u źródła wynosi 19% w przypadku dywidend i 20% w przypadku pozostałych wymienionych na slajdzie kategorii należności. Oczywiście te polskie przepisy stosuje się z uwzględnieniem umów o unikaniu podwójnego opodatkowania zawieranych przez Polskę z innymi państwami. Zgodnie z tymi umowami możliwe są preferencje w podatku u źródła. Albo niższa stawka, 5-10% zazwyczaj, albo możliwość zastosowania zwolnienia, albo w ogóle możliwość niepobrania od danej kategorii należności podatku u źródła. Najbardziej specyficzną kategorią należności i chyba najbardziej problematyczną aktualnie są oczywiście dywidendy, odsetki i należności licencyjne wypłacane do podmiotów powiązanych, czyli do udziałowców bądź innych podmiotów z grupy kapitałowej. Te należności z jednej strony mogą korzystać ze specjalnych zwolnień, zwolnień z podatku u źródła, które są przewidziane w unijnych dyrektywach, implementowanych zresztą do polskich ustaw o podatkach dochodowych. Natomiast z drugiej strony od 2022 roku podlegają pod tak zwany mechanizm Pay and Refund, który również dzisiaj Państwu przybliżymy. Zacznijmy może od tych zwolnień, na przykładzie zwolnienia dla dywidend.
Ustawa o CIT przewiduje możliwość zwolnienia od podatku dochodowego przychodów z dywidend, jeżeli łącznie są spełnione następujące warunki. Wypłacającym dywidendę jest spółka, polski rezydent podatkowy. Otrzymującym dywidendę jest spółka, która podlega w Polsce, w innym państwie członkowskim niż Polska lub w innym państwie należącym do Europejskiego Obszaru Gospodarczego opodatkowaniu podatkiem dochodowym od całości dochodów bez względu na miejsce ich osiągnięcia. Taka spółka otrzymująca dywidendę musi posiadać co najmniej 10% udziałów w kapitale spółki wypłacającej dywidendę oraz spółka otrzymująca dywidendę nie może korzystać ze zwolnienia z opodatkowania od całości swoich dochodów bez względu na miejsce ich osiągania. Ważne jest też to, że w przypadku, gdy spółką otrzymującą należności jest spółka będąca rezydentem podatkowym Konfederacji Szwajcarskiej, to taka spółka również może korzystać ze zwolnienia z opodatkowania, z tym, że tutaj udział kapitałowy w polskiej spółce musi wynosić co najmniej 25%. To zwolnienie ma zastosowanie w przypadku, kiedy spółka otrzymująca dywidendy posiada udział lub akcje w kapitale spółki wypłacającej dywidendę nieprzerwanie przez okres 2 lat, przy czym ten warunek może zostać spełniony w przyszłości. Dla celów udokumentowania tych warunków płatnik, czyli polska spółka wypłacająca dywidendę, powinna zgromadzić oraz zweryfikować z rzeczywistością przede wszystkim certyfikat rezydencji podatkowej zagranicznego podmiotu, na rzecz którego wypłacana jest dywidenda, czyli na rzecz udziałowca, A także oświadczenie udziałowca o tym, że podlega on opodatkowaniu podatkiem dochodowym od całości swoich dochodów bez względu na miejsce ich osiągania w kraju siedziby, a także, że nie korzysta ze zwolnienia z opodatkowania podatkiem dochodowym takich dochodów bez względu na miejsce ich osiągania. Dodatkowo taki płatnik powinien posiadać oświadczenie, że odbiorca dywidendy jest jej rzeczywistym właścicielem. To badanie i dokumentowanie statusu rzeczywistego właściciela w przypadku dywidend nie wynika wprost z polskich przepisów podatkowych, jednak zgodnie z aktualną linią orzeczniczą i interpretacyjną jest po prostu konieczne. Czyli podsumowując, w przypadku dywidend płatnik powinien pobrać podatek według stawki podstawowej, chyba że są spełnione warunki zastosowania preferencji z umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania i płatnik zgromadzi odpowiednią dokumentację, lub są spełnione warunki z omawianego zwolnienia i płatnik zgromadzi odpowiednią dokumentację. W tym miejscu warto przypomnieć, że od 1 stycznia 2022 roku w zakresie opodatkowania podatkiem u źródła płatności wypłacanych przez polską spółkę na rzecz zagranicznych podmiotów powiązanych obowiązuje tzw. mechanizm Pay and Refund. Mechanizm ten dotyczy należności biernych, czyli należności z tytułu dywidend i innych przychodów z udziału w zyskach osób prawnych, odsetek czy należności licencyjnych. Mechanizm ten zakłada, że jeżeli łączna wartość należności biernych wypłaconych na rzecz jednego podmiotu powiązanego w roku podatkowym przekroczy kwotę 2 milionów złotych, to wówczas płatnik jest obowiązany do pobrania podatku według stawki podstawowej od nadwyżki ponad tą wspomnianą kwotę i w tym przypadku nie można zastosować preferencji podatkowych wynikających właśnie z umów o unikaniu podwójnego opodatkowania czy szczególnych przepisów z ustawy o CIT. I jest to tak zwany etap PAY. Oczywiście taki płatnik może się ubiegać o zwrot zapłaconego podatku, jeżeli są spełnione warunki do zastosowania tej niższej stawki, zwolnienia czy niepobrania podatku w ogóle oraz gdy poniósł on ekonomiczny ciężar takiego podatku. Taki zwrot podatku następuje w ramach procedury zwrotu i co do zasady jest on przyznawany w ciągu 6 miesięcy, przy czym wiadomo, organy podatkowe mogą wydłużyć ten termin i jest to tak zwany etap refund.
Mechanizm Pay and Refund bez możliwości jakiejkolwiek ucieczki od niego stanowiłby zdecydowanie za duże obciążenie podatkowe, zarówno dla zagranicznych podatników, jak i dla rodzimych płatników tego podatku. Stąd też ustawodawca przewidział dwie możliwości na uniknięcie, obejście tego mechanizmu Pay and Refund i zastosowanie danej preferencji w podatku u źródła, na przykład zwolnienia z dywidend, już w momencie wypłaty danej należności.
Możliwości są dwie. Pierwsza z nich to oświadczenie dotyczące podatku u źródła składane przez zarząd polskiej spółki na formularzu tak zwanym WHOSC. To jest pierwsza możliwość. Druga możliwość to jest pozyskanie przez polskiego płatnika bądź zagranicznego podatnika opinii o stosowaniu preferencji w podatku u źródła. Obie te formy, obie te metody zaraz sobie dokładnie przybliżymy. Natomiast warto zaznaczyć, że z uwagi na coraz bardziej restrykcyjne, prezentowane w ciągu ostatnich lat już podejście zarówno organów podatkowych, jak i sądów administracyjnych, zastosowanie którejkolwiek z tych możliwości jest związane z podwyższonym ryzykiem podatkowym dla polskich płatników również i to trzeba mieć na uwadze. To zacznijmy może od tej pierwszej sposobności na uniknięcie mechanizmu Pay and Refund. Oświadczenie WHOSC. W tym oświadczeniu polska spółka, czyli płatnik, potwierdza, że sprawdziła warunki, ma wszystkie dokumenty potwierdzające warunki do zastosowania danej preferencji w podatku u źródła, na przykład zwolnienia dywidendy z podatku u źródła. No i nie jest świadoma po zweryfikowaniu warunków, że są jakiekolwiek okoliczności faktyczne, które mogłyby uniemożliwić zastosowanie tego, w naszym przykładzie zwolnienia z opodatkowania podatkiem u źródła. Oświadczenie WHOSC jest składane elektronicznie na właśnie formularzu, który się nazywa WHOSC, przez zarząd z polskiej spółki wypłacającej dywidendę. Tak naprawdę sam podpis elektroniczny składa wybrany członek zarządu, natomiast takie oświadczenie nie może być podpisane na ten moment nie może być podpisane przez pełnomocnika spółki. Natomiast warto pamiętać, że jeżeli w oświadczeniu zostanie podana jakakolwiek nieprawda bądź nieścisłość, to to rodzi bardzo istotne ryzyko nałożenia sankcji karnoskarbowych na wszystkich członków zarządu. Czyli wszyscy członkowie zarządu ryzykują tak naprawdę podpisując takie oświadczenie. A ryzykują w podwyższony sposób również dlatego, że weryfikacja warunków do zastosowania preferencji w podatku u źródła, tak jak już wspomniałaś, Olu, musi przebiegać z zachowaniem tak zwanej należytej staranności. Przy czym żaden przepis nie wyjaśnia, co to tak naprawdę ta należyta staranność jest. W związku z tym organy podatkowe mogą próbować zarzucić podanie nieprawdy czy zatajenie prawdy w oświadczeniu WHOSC nawet wówczas, gdy nie było to w żaden sposób działanie celowe realizowane przez członków zarządu. Czyli Złożenie oświadczenia WHOSC, ono jest bardzo krótkie i proste w swojej formie, nie jest wolne od ryzyk podatkowych. Jest z jednej strony ryzyko sankcji karno-skarbowych dla członków zarządu, z drugiej strony jest jeszcze ryzyko nałożenia na samą spółkę, polską spółkę, sankcji w postaci 10 bądź nawet 20% należności, tej przykładowej dywidendy, od której nienależnie nie pobrano podatku u źródła. Warto również mieć na uwadze, że złożenie oświadczenia WHOSC nie jest związane automatycznie z czynnościami sprawdzającymi czy kontrolą podejmowaną przez organy podatkowe, ale nie jest wykluczone, że po otrzymaniu organy przyjdą skontrolować, czy warunki do zastosowania zwolnienia faktycznie zostały spełnione i czy w oświadczeniu rzeczywiście członkowie zarządu polskiego płatnika podali prawdę.
W kontekście oświadczenia płatnika warto też wspomnieć o planowanych zmianach. Tak jak Asiu wspomniałaś, obecnie oświadczenie płatnika składane jest w wersji elektronicznej przez bramkę e-deklarację. I podpis osoby, która podpisuje to oświadczenie płatnika, musi mieć zaszyty w sobie numer PESEL lub numer NIP, ponieważ inaczej dokument nie zostanie przepuszczony przez bramkę Ministerstwa Finansów z uwagi na błąd 413, czyli dokument bez wymaganych atrybutów. Dotychczasowe rozwiązania techniczne uniemożliwiają więc podpisywanie takiego oświadczenia przez osobę, która nie ma polskiego numeru identyfikacji podatkowej oraz która nie ma tego numeru identyfikacji podatkowej w atrybucie podpisu kwalifikowanego. Czyli w praktyce podatek u źródła musi być potrącony jedynie z uwagi na problemy techniczne Ministerstwa Finansów. Oczywiście później można wystąpić o zwrot tego zapłaconego podatku, przy czym tak jak już wspominałyśmy, czeka się na to 6 miesięcy, a organy podatkowe lubią ten termin przedłużać. Ministerstwo Finansów dostrzegło jednak ten problem i pracuje nad jego rozwiązaniem, o czym poinformowało w odpowiedzi na pytanie Dziennika Gazety Prawnej, a także w komunikacie z dnia 28 marca o planowanych konsultacjach w sprawie zmian oświadczeń emitenta i płatnika.
Czekamy zatem na te zmiany i mamy nadzieję, że nie będzie to jedyna planowana zmiana w zakresie podatku źródła. Ale wracając do mechanizmu Pay and Refund, wspomniałam wcześniej, że mamy dwie metody na ominięcie tego mechanizmu. Jedną z nich jest właśnie omówione przez nas oświadczenie WHOSC, drugą z nich jest opinia. Podatnik podatku źródła, czyli zagraniczny podmiot lub polski płatnik tego podatku, polska spółka wypłacająca należności podlegająca opodatkowaniu podatkiem u źródła, mają możliwość wystąpienia do organów podatkowych z wnioskiem o wydanie takiej oficjalnej opinii, która potwierdza, że w danym przypadku zwolnienie czy inna preferencja w podatku u źródła mogą być zastosowane z uwagi na spełnienie określonych warunków. I oczywiście uzyskanie takiej opinii jest bardzo dobrym pomysłem, ponieważ opinia zabezpiecza zarówno polską spółkę płatnika, jak i zagranicznego podatnika. Opinia jest wydawana przez organy podatkowe na okres 36 miesięcy, czyli obowiązuje przez 3 lata i stanowi właśnie zabezpieczenie przed ryzykiem podatkowym, ryzykiem sporu z organami podatkowymi w zakresie podatku u źródła właśnie. Natomiast na opinię trzeba poczekać 6 miesięcy, ale to nie jest jedyny problem z opiniami. W ostatnim czasie niestety widzimy trend, że organy podatkowe coraz częściej odmawiają wydawania opinii zabezpieczających, w szczególności w przypadku wypłaty dywidend czy odsetek na rzecz podmiotów powiązanych, które są spółkami holdingowymi. I to właśnie pokażemy na kolejnych slajdach. Przeanalizujmy teraz sobie to najnowsze restrykcyjne podejście organów podatkowych i sądów administracyjnych. Tak naprawdę z orzeczeń i interpretacji wynikają dwie główne kontrowersje. Pierwsza kontrowersja dotyczy wypłaty dywidend i możliwości zastosowania zwolnienia z podatku u źródła w Polsce dla tych dywidend w sytuacji, gdy w kraju odbiorcy dywidendy dywidenda podlega zwolnieniu z opodatkowania podatkiem dochodowym. Organy podatkowe i sądy administracyjne próbują argumentować, że w takim przypadku, kiedy dywidenda w kraju spółki ją otrzymującej jest zwolniona, nie podlega opodatkowaniu podatkiem dochodowym, to w Polsce takiej dywidendy nie możemy zwolnić z opodatkowania podatkiem u źródła. Takie podejście jest całkowicie sprzeczne z literalnym brzmieniem, ale i celem przepisów unijnych przewidujących zwolnienia z opodatkowania podatkiem u źródła dywidend, implementowanych zresztą do polskich przepisów, do polskich ustaw o podatkach dochodowych. Poza tym takie podejście nie znajduje również potwierdzenia w projekcie objaśnień w zakresie podatku u źródła. W zeszłym roku, w 2023 roku, Ministerstwo Finansów przedstawiło projekt objaśnień w zakresie podatku u źródła. Sam projekt jest bardzo kontrowersyjny i nadal jest przedmiotem konsultacji społecznych i mamy taką nadzieję zostać w dużej części zmieniony. Natomiast w jednym aspekcie był zgodny z literalnym brzmieniem i celowością przepisów. Mianowicie w tym projekcie jest wskazane, że jeśli chodzi o dywidendy, to fakt ich zwolnienia przedmiotowego w kraju odbiorcy nie ma wpływu na możliwość zastosowania zwolnienia z w Polsce zwolnienia z podatku u źródła. W kontekście dywidend to, co powinno być analizowane i weryfikowane, to czy sam podmiot odbierający dywidendy, czyli nasz zagraniczny udziałowiec, podlega opodatkowaniu podatkiem dochodowym w kraju swojej siedziby, czy też nie. Natomiast samo przedmiotowe zwolnienie dywidendy nie powinno tutaj mieć znaczenia. Druga kontrowersja dotyczy spółek holdingowych. Organy podatkowe i sądy administracyjne próbują wskazywać, że wypłata dywidend, ale i odsetek czy należności licencyjnych do spółek holdingowych nie może korzystać ze zwolnienia z podatku u źródła, ponieważ spółka holdingowa nie spełnia definicji rzeczywistego właściciela, beneficial owner, tych wypłacanych należności, a nie spełnia definicji tego rzeczywistego właściciela, ponieważ nie prowadzi wystarczającej rzeczywistej działalności gospodarczej. Przejdźmy sobie teraz do tego na kolejnym slajdzie. Jak to przedstawiłaś, Olu, przy okazji omawiania warunków zwolnienia z podatku u źródła dla dywidend, jednym z tych warunków jest to, żeby podmiot otrzymujący dywidendę miał status jej rzeczywistego właściciela. Spójrzmy na slajd, co to oznacza według przepisów. Rzeczywisty właściciel to podmiot spełniający łącznie następujące warunki. Po pierwsze, otrzymuje należność dla własnej korzyści, czyli samodzielnie decyduje o jej przeznaczeniu, ponosi ryzyko ekonomiczne jej utraty w całości lub w części. Nie pełni roli pośrednika, powiernika, nie jest zobowiązany ani w sposób faktyczny, ani w sposób prawny, na przykład jakimiś umowami, do przekazania należności otrzymywanej z Polski do innego podmiotu. No i właśnie ten trzeci warunek brzmi tak. Prowadzi rzeczywistą działalność gospodarczą w kraju siedziby, jeżeli należności są uzyskiwane w związku z prowadzoną działalnością, przy czym przy ocenie, czy podmiot prowadzi rzeczywistą działalność gospodarczą, uwzględnia się charakter oraz skalę działalności prowadzonej przez ten podmiot w zakresie otrzymanej należności. Już sama definicja jest bardzo zawiła, ale organy podatkowe i sądy administracyjne podchodzą właśnie do prowadzenia rzeczywistej działalności gospodarczej jak do kwestii zero-jedynkowej, w ogóle nie analizując właśnie skali czy całokształtu prowadzonej działalności z perspektywy otrzymywanej należności. I właśnie to prowadzenie rzeczywistej działalności gospodarczej jest aktualnie kością niezgody między płatnikami i podatnikami podatku u źródła, a organami podatkowymi i sądami administracyjnymi.
I niestety zarówno organy, jak i sądy próbują wskazywać, że spółki holdingowe właśnie z uwagi na fakt, że w oczach organów i sądów nie prowadzą wystarczającej rzeczywistej działalności gospodarczej, nie spełniają tym samym definicji rzeczywistego właściciela otrzymywanych należności i w związku z tym polskie spółki, wypłacając swoim holdingom dywidendy, ale też i odsetki i należności licencyjne, nie mogą stosować zwolnień w podatku u źródła. Naczelny Sąd Administracyjny w wydanych orzeczeniach wymienił nawet przesłanki, które argumentują jego zdaniem i uzasadniają przyjęcie, że spółka holdingowa nie może być rzeczywistym właścicielem np. otrzymywanych od polskich podmiotów dywidend. Spójrzmy na te przesłanki. Spółka zagraniczna, czyli ta, która otrzymuje z Polski należność, np. dywidendę, nie posiada pracowników lub zatrudnia znikomą liczbę tych pracowników, np. właśnie w celu stworzenia pozorów prowadzenia działalności. Dzieli miejsce siedziby, czy też adres siedziby z innymi podmiotami, np. ze swoim udziałowcem. Ponosi niskie koszty prowadzonej działalności, np. niskie koszty wynagrodzeń, czy właśnie niskie koszty biura. Te same osoby są członkami zarządu polskiej spółki wypłacającej dywidendę oraz zagranicznej spółki otrzymującej dywidendę. Za kolejną taką przesłankę organy i sądy uznają fakt przekazania przez zagraniczną spółkę otrzymanej należności dalej do innych podmiotów. I teraz to przekazanie może być bezpośrednie, czyli na przykład otrzymywana z Polski dywidenda wchodzi w skład zysku wypłacanego i jest dalej przez zagraniczną spółkę wypłacana jako dywidenda do jej własnego udziałowca. Ale to przekazanie może mieć też formę pośrednią. Na przykład dywidenda otrzymana od polskiej spółki jest wykorzystywana przez zagraniczną spółkę na spłatę jej długu, czyli oprocentowanych pożyczek na przykład zaciągniętych od jej własnych udziałowców. To już według organów i sądów wskazuje na fakt, że nie mamy do czynienia z beneficial ownerem, rzeczywistym właścicielem, ponieważ on tak naprawdę należności otrzymane przekazuje dalej do innych podmiotów. A ostatnią przesłanką wskazaną przez sąd jest nieprowadzenie aktywnej działalności gospodarczej. I tutaj organy podatkowe i sądy zdają się trochę nie rozumieć roli i funkcji pełnionych przez spółki holdingowe w grupach kapitałowych, zapominając, że one mają zarządzać udziałami innych spółek z grupy, które najczęściej prowadzą działalność operacyjną, mają finansować inne podmioty z grupy i mają świadczyć ograniczone usługi, usługi wsparcia, usługi zarządcze na rzecz innych podmiotów z grupy. Natomiast organy podatkowe i sądy administracyjne wymagają, żeby spółki holdingowe o z góry Ograniczonej działalności posiadały taki sam personel albo porównywalny personel i zaplecze techniczne do spółek prowadzących działalność operacyjną, produkcyjną, usługową czy handlową. No jest to trochę niezrozumienie holdingów, konstrukcji holdingów w grupach kapitałowych i jeżeli to podejście nie zostanie zmienione, a ugruntuje się na dobre w praktyce, będzie to oznaczało tak naprawdę, że grupy kapitałowe z funduszem czy holdingiem w swojej strukturze nie będą mogły bezpiecznie stosować zwolnień z opodatkowania podatkiem u źródła w Polsce dywidend, należności licencyjnych czy odsetek, a to z kolei wpłynie znacznie na rentowność inwestycji realizowanych w Polsce i na konkurencyjność samej Polski. W szczególności w przypadku, gdy mamy w strukturze grupy kapitałowej spółkę holdingową, warto podjąć dodatkowe kroki, które mają na celu zabezpieczenie i spółki polskiej, i spółki zagranicznej, ale i członków zarządu polskiej spółki przed ewentualnymi negatywnymi konsekwencjami podatkowymi. Każdy przypadek jest oczywiście inny i każdy przypadek należy analizować indywidualnie. Natomiast w niektórych przypadkach bezpieczniejszym rozwiązaniem zamiast zastosowania zwolnienia może okazać się pobór podatku u źródła na podstawie niższej stawki podatku u źródła wynikającej z umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania. W innych przypadkach jeszcze być może warto na razie poczekać z wypłatą należności, jeśli z punktu ekonomicznego i biznesowego jest taka możliwość, do czasu rozwiązania czy też rozstrzygnięcia aktualnych problemów i wątpliwości w podatku u źródła. Jest na to szansa, być może nawet do końca tego roku, ponieważ zgodnie z dostępnymi informacjami Ministerstwo Finansów aktualnie pracuje nad zagadnieniami właśnie podatku u źródła. Wspomniane przez nas w trakcie prezentacji objaśnienia w zakresie podatku u źródła, które teraz są na etapie projektu, są obecnie konsultowane i być może już do końca roku będą miały formę ostateczną, znacznie bardziej przyjazną dla podatników i płatników podatku u źródła. Czas pokaże, my mamy nadzieję, że od 2025 roku polskie spółki nie będą zmagały się z taką ilością wątpliwości i problemów, no i też ryzyk związanych z podatkiem u źródła. Bardzo dziękujemy Państwu, że byliście Państwo z nami w tej części.
A ja zapraszam Państwa na drugą część dotyczącą aktualnych wątpliwości w zakresie podatku u źródła.
Dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
TPA Observer. Stawiamy na dobre połączenia.